Jak najserdeczniej witam w swoim imieniu i organizatorów, czyli Muzeum Warmii i Mazur. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie. Mam nadzieję, że będzie sporo ciekawych rzeczy, sporo wzruszeń.
Przedstawić pokrótce projekt, którym zajmujemy się w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. Obejmuje on tereny wszystkich ziem Warmii i Mazur, a więc również i Morąga. Idea naszego archiwum narodziła się 2 lata temu i jej inicjatorką i taką duchową matką była pani Mirosława Aleksandrowicz, przewodnicząca Federacji Rodzin Katyńskich. Przyszła ona do naszej placówki z pięknymi przedwojennymi albumami swojej rodziny. Nie chciała jednak ich zostawić w muzeum, bo powiedziała, że stanowią one spuściznę duchową dla jej dzieci. Jednak chętnie zgodziła się na ich skopiowanie.
No jeszcze jak my jako dzieci bawiliśmy się, że na podwórzu pogoda była dobra, to takie no, puszczanie z jajek z takiego korytka, no i kto wygrywał, kto tam uderzył i tak dalej. Takie zabawy takie były z tymi jajkami. No, jak pękło jajko, to się zjadało. <laughs> Wszystko także, wszystko, nic się nie marnowało. No i uroczystość te, przychodzili do nas, bo ma się rozumieć, sami nie zjedlibyśmy tego wszystkiego, to co było, tych ciast, tych właśnie mięsiwa i tak dalej, mięsa tego.
Gajewski pisał: jechać do Lwowa. Z którego dworca jechać do Lwowa, jeśli nie we śnie, o świcie, gdy rosa na walizkach i właśnie rodzą się ekspresy i torpedy, nagle wyjechać do Lwowa w środku nocy, w dzień we wrześniu lub w marcu. Jeżeli Lwów istnieje pod pokrowcami granic i nie tylko w moim nowym paszporcie, jeżeli proporcje drzew, jesiony, topole wciąż oddychają głośno, pakować się zawsze codziennie i jechać, bez tchu, jechać do Lwowa. Przecież istnieje spokojny i czysty jak brzoskwinia. Lwów jest wszędzie. To tam zaczynają się nasze korzenie pra-pra dziadów. Ale następny felieton z 2005 roku. Jestem w Kudowie. Mieszkam w pokoju z dwiema trochę młodszymi ode mnie dziewczętami, Ewa i Krystyna. Wieczorem rozmowy, opowieści o życiu, rodzinach, przeżyciach i korzeniach. Ewa mieszka w Kamieniu Ząbkowickim, ale rodzina ze strony mamy wywodzi się spod Lwowa.
I popłynęła opowieść o babci. Konstantyna Barczyszyn. Po wojnie babcia nie wyjechała spod Zwierzyńca, została tam. Ewa pojechała na Kresy i poznała babcię osobiście, gdy była już dojrzałą kobietą i matką. A opowiada wieczorem u nas w pokoju wzruszona, chwilami mruży oczy, nie widzi nas, jest daleko pod Lwowem, przyśpiewuje lwowskie melodie, nie urodziła się na Kresach, a przez niezwykłą więź z babcią Konstantyną czuje się kresowianką, tęskni. Rozumiemy się w tej tęsknocie za naszymi ziemiami, domami. A Krystyna, która od kilku pokoleń mieszka w Częstochowie, patrzy na Ewę, na mnie i mówi: chyba was rozumiem. Ja w każdej chwili mogę wyjechać za miasto, gdzie do tej pory zachowała się studnia mojej babci. A wy nie. I ja, mówi Ewa, z tej studni mogę pić wodę życia.
Droga Irenko, wielka aktorko, działaczko ruchu oporu lat 60.
No, pamiętam.
Tak.
Dziękuję ci.
Specjalnie zaimportowane z Łucka magnesy. W tych kolorach, o których mówiłaś, żółte, zielone.
A słuchajcie, a teraz pomóżcie Kindze, żeby miała strasznie dużo pracy. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Gdy w mroczną noc z bagien wstają opary, serce me drży, dziwny ogarnia lęk i że więcej ładniejszych jest miast. I z niego wyjechać Tamasiu, nastrasz mnie Bóg, gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu. Tylko we Lwowie, gdzie pieśnią się budzą i tulą do snu. Tylko we Lwowie,